Ten rok źle się zaczął, a dopiero styczeń. Wciąż się gubiąc, piszę słowa w tym zeszycie. Nie wiem, co mam robić, jak świat pomalować. Chciałabym, by ten rok zaczął się od nowa. Tyle jest problemów, tyle troski, tyle zmartwień. Tyle jest słów, a to wszystko nic nie warte. Nie wiem, co mnie czeka, nowa ja w starych butach. Pamiętam, że do celu trzeba dążyć po trupach. Wiem, że to trudne i wiem, że ciągle pada. Moje teksty są smutne, a płakać nie wypada. Trudno podnieść głowę, gdy w sercu zmartwień wiele. Sztuką jest zacisnąć zęby i osiągać własne cele. Panie Boże, dziękuję za przyjaciół wspaniałych i proszę Cię bardzo, by przy mnie zostali. Wszystkich was kocham i wszystkich was cenię. Podnosicie, gdy upadam, i niesiecie ukojenie. Zostańcie tu ze mną, bo sama nie dam rady. Wy mi łzy otrzyjcie, ja przeniosę wodospady. Zostańcie tu ze mną, bo sama nie dam rady. Zostańcie tu ze mną, bo sama nie dam rady. Wy mi łzy otrzyjcie, ja przeniosę wodospady. Zostańcie tu ze mną, bo sama nie dam rady. W tym amoku życia każdy w końcu wysiada. Człowiek się gubi i w nałogi popada. W tym zwariowanym świecie gubimy gdzieś siebie, błędnie oczekując znaków na niebie. Dziękuję ludziom, którzy lekcje życia mi dawali. Doceniłam dopiero, gdy znicz dla nich się zapalił. Stojąc nad marmurem, doceniam to wszystko. Gdy łza na policzku, w sercu wciąż są blisko. Przykro się robi, że po stracie się docenia. Chaotyczny żal wewnątrz, umierająca nadzieja. Moi bohaterowie, ziemscy aniele stróże. Nie dajcie mi zabłądzić i spoczywajcie w górze. Zostańcie tu ze mną, bo sama nie dam rady. Wy mi łzy otrzyjcie, ja przeniosę wodospady. Zostańcie tu ze mną, bo sama nie dam rady. Zostańcie tu ze mną, bo sama nie dam rady. Wy mi łzy otrzyjcie, ja przeniosę wodospady. Zostańcie tu ze mną, bo sama nie dam rady. Tym, którzy odeszli, niech ziemia lekką będzie. Czas szybko ucieka, w tym całym ziemskim pędzie. Nie doceniamy tego, co mamy teraz. Docenimy dopiero, gdy nie będzie już co zbierać. Zostańcie tu ze mną, bo sama nie dam rady. Wy mi łzy otrzyjcie, ja przeniosę wodospady. Zostańcie tu ze mną, bo sama nie dam rady. Zostańcie tu ze mną, bo sama nie dam rady. Wy mi łzy otrzyjcie, ja przeniosę wodospady. Zostańcie tu ze mną, bo sama nie dam rady.